Siemanko widzowie, w końcu mogę gadać na filmikach, bo już wiem, jak to robić. No, to w końcu możecie mnie słyszeć. No. I idziemy w taką grę, gdzie jest butelka i tam trzeba skakać po takich rzeczach. No nie tylko butelka, są to też takie rzeczy. O, czekajcie. O, takie te reklamy to są, a to są z VIP-a. A ja biorę teraz NCPC, nie. M Dualikę, tak? Gdzie ja dzisiaj puszczę się jak. <laughs> Ale tam. O, opa! O, dobra. O, tu będą wypadać kulki. Ej, widzowie, jak znacie Action, taki sklep, to tam jest takie coś, że możecie po prostu przekręcać. I ten. I macie takie gumy. Miałem to kiedyś, mega dobre te gumy. Na Halloween to miałem. Nikt nam nie dał cukierków, nie? No. To z moim bratem. Za to, że nikt nam nie dał cukierków, a zbieraliśmy. No to poszedliśmy do Action. Kupiliśmy sobie. Nie pytajcie, dlaczego ja pokazuję dotknięcia ekranu. Bo chcę pokazywać dotknięcia ekranu. Kurde. No w końcu przynajmniej mogę gadać, nie? Napiszcie w komentarzu, czy się cieszycie, że możecie gadać. I subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem i dawajcie łapki też pod tym filmem. To napiszę na przykład, bo już ktoś tak napisał pod jednym filmem, go usunąłem. Jak to, ten ktoś, co napisał coś tam brzydkiego pod filmem, no nie brzydkiego, tylko obrażającego, no to go będę usuwał zawsze w komentarzach. Więc lepiej nie piszcie tak. Możecie tak uważać, no to o tak róbcie. No ale no to tak uważajcie, że nie podoba wam się ten film, a w ogóle jak wam się nie podoba ten film, no to nie oglądajcie go.
Napisałem komuś jeden takie coś i go usunąłem od razu. Po chwili. Kurde. No, ja sobie robię skipa. <laughs> Ja sobie robię skipa. Kurde. Kurde. No. Łatwe są w ogóle te levele, tylko ja muszę trochę pomyśleć. No. I nie piszcie mi takich komentarzy. Jak tak uważacie, to tak uważajcie, że no, że nie lubicie moich filmów, na przykład, że słabe warunki, no. A w ogóle, no, to nie piszcie tak. A mojemu koledze zbanowano kanał. Słyszeliście pewnie na niektórych shortach, że zbanowano mu kanał. Mam taką nadzieję, że słyszeliście, bo ja zapomniałem, ale zbanowano mojemu koledze kanał. Będziemy z nim może nagrywać. I nie pytajcie, dlaczego ja mam taki katar. Jestem lekko przeziębiona, no leciutko, a do szkoły chodzę. No. Nie piszcie złych komentarzy. No. Pamiętajcie, o, to na dworze zawsze jest najlepiej. O, tu się przypalę. Op.
O kurde. Zapomniałam, że tu da się spalić. Okanie kasiedziu. Ojejoś to. Okanie kasiedziu. Okasiła sta. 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 Ja. Ja. Okasiła sta. No nie. Może przynajmniej. A to jest w ogóle water flip, tak się nazywa. Bo ciągle tu się udaje robić water flipa i przechodzisz parkour w końcu tym water flipem. Dobra, mi w ogóle widzowie się lepiej grało tym. Tu w każdej chwili możesz się powiesić, jak spadasz, no. No właśnie tak jak przed chwilą się powiesiłam, nie? Zawsze jak spadasz, to możesz tak się powiesić. Albo na tym autku bym mógł. O, i tak się, no, powiesiłam akurat. O, w końcu przeszedłem. O, no. I do tego mnie to ja Ta suszarka. Właśnie mogę się tak łapać. Tylko na tym. No i teraz łatwiutko. No że ja to ja będę grał tylko tym. Nie pytaj. No. Co? Nagrywam. Nagrywam. Czekajcie. Już jestem. On powiedzieć mojemu tacie, że nagrywam, bo nie wiedział. A moja mama to jest z ciocią moją, no taką, nie ciocią, jak wam mówiłem, że mojemu koledze zbanowano kanał, to jest mama tego mojego kolegi, zabanowano mu kanał, ale będzie nagrywał od nowa. No. Właśnie. Moja koleżanka chodzi do piątej klasy, ta siostra mojego kolegi. No. Ja też lubię, ona też jest fajna, nocowała tu. A mój kolega w ogóle wczoraj nocował, mówiłem, że będzie dużo filmów, ale raczej nie.
Tak mówiłem, ale raczej nie było dużo filmów. No. Robiłem stopki. O, trampolina moje najlepsze to jest trampolina i grzybki. Bo grzybki to jest tak samo jak trampolina. O, op, op. Właśnie dlatego są najlepsze. O, what is this? Co to było? Widzowie, co ja zrobiłem? No to ja zawsze będę nagrywał z głosem. Nie? Ja nie mogę robić stopa. No to się w końcu chyba nauczę, nie? Jak się nauczyłem nagrywać z głosem i ten. W ogóle, żeby dotknięcia nagrywać, no to ja się też nauczę robić stopa. Bo ja nie umiem na razie. Robiłem w ogóle do stówki. I dzięki wam w ogóle to wszystko zdobywam. To sobie. Dobijajcie dalej i w końcu dobijemy stówkę. Nie tylko stówkę. Ja chcę mieć tylko stówki, bo w imię to starczy. No, nie. No nie tylko stówkę, ale że zrobimy pierwszy stówkę i w ogóle nagrałem tego odcinek, jak robiłem stówkę. No. I w ogóle nie pytajcie, dlaczego ja w ogóle nie podpisuję filmu. Nie wiem, tego też nie podpiszę. No, bo nie lubię po prostu. To zajmuje to więcej czasu. Na przykład chcę sam w coś pograć, czy pooglądać bez nagrywania, no. Ja zawsze muszę w ogóle nagrywać. Ale moja mama nawet mówi, że sporo mam subów. No i jakby ten była fontanna i podrzuciłoby mnie na ogień i by był na przykład po tym ogniu koniec i by jeszcze była tam trampolina przed końcem, abym spadł na trampolinę, wyskakuje wygrana.
Sielwa się nie kangą. O, Iga, Iga. Czyli mój królik, Iga się nazywa. W ogóle, nie przedstawiałem wam go chyba imienia. O kurde. Dobra. O, Iga. O, tosty. Człowiekom się najlepiej gra. W domach. W domach mi się najlepiej gra, słyszają. Muszę jeszcze inne zdobywać. Takie, jak zrobię, zdobędę tysiaka, to ja coś zrobię mega. Zrobię losowanko, a nie tych butelek, tylko tych, na przykład grzebień jak jest, tam widzieliście, nie? To właśnie zrobię to, co mówiłem teraz, no. Zrobię losowanie, oby mi wypadł grzebień, tylko żeby Iga mnie nie ugryzła w plecy, bo jest za mną. No. Już będziecie pewnie wiedzieć, jak się nazywa mój królik. I piszcie w komentarzach tylko jak był fajny, czy wam się podoba. Miłego na przykład oglądania wam wszystkim życzę. To jest takie komentarze na przykład, jak piszecie, jak ktoś zna Wojana, pisze w komentarzu. Wojan Team, tak pisze w komentarzu, jak ktoś zna Wojana. A jak nie zna, no to nie, ale jak ktoś zna, to pisze. No to nie, to piszcie tak jak właśnie u Wojana. A nie hejtujcie w ogóle, że jestem słaby, że w ogóle nie powinienem nagrywać. No i nie hejtujcie, bo to jest hejt się nazywa. Się na kanale. Ogólnie teraz najwięcej wrzucam. No, właśnie, no, jest tam Lili, ona chodzi do przedszkola, zaraz do zerowy chodzi, będzie, no. A jak ona będzie chodzić chyba do, nie wiem, do zerówki, to będzie chodzić chyba do drugiej klasy gdzieś. O, Iga teraz skoczyła. Nagram, jak ona skacze. Jak ona... I nagram taki short. Jak ona skacze.
Bo Iga dzisiaj drugi raz skoczyła. Nie? O, mam tysiaka. Losowanko, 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 nie. A dobra. O, to 500. Bo ja nie robię to, nie to, po prostu 500. No nie robię tu. No, o, dobra. Op. Lubię nowymi, bo tymi nowymi mi się najlepiej zawsze gra. No. Dobijemy do stówki i kończymy ten film. O kurde. O. Tym pa lubila. Albo chyba teraz skończymy. Albo nie. Nie wiem. Nie, raczej tak. Dobra, to pa widzowie.